Okej, halo tam w Polsce i w Ukrainie. Ja się nazywam Klara, jestem urodzona w Szwecji, ale mam <laughs> polskich rodziców. I w tym tygodniu to próbuję pomagać różnym ludziom. No.
Słyszycie? To pakujemy jak pakujemy rzeczy.
<laughs> Pakujemy rzeczy. No. I jedna z bohaterek to Switłana tutaj, co siedzi ze mną, co spotkałam, nie wiem, 3 dni temu? 2 dni temu.
Dokładnie.
No. I w ogóle tak organizuje tak wszystko dobrze i pomaga wszystkim tutaj w Nyköpingu, gdzie mieszkamy. No i chciałam tylko w ogóle zrozumieć, co się dzieje, dlaczego pani tak pomaga.
Mhm. W ogóle, Klara, fantastycznie, że ty też pomagasz, bo to też musisz powiedzieć, bo ty jeździsz wszędzie i pomagasz.
No.
Nie tylko w Nyköpingu. To przede wszystkim. Dlaczego pomagamy? Ja jestem z Ukrainy, mam tam rodzinę, oczywiście dotyczy mnie to bardzo mocno. Bardzo, bardzo mocno. A dlaczego pomagam? Dlatego, że muszę coś robić.
Mm. No.
Wtedy nie myślę.
Mm.
Nie siedzę ciągle w internecie i nie patrzę, co się dzieje w tym mieście, czy co się dzieje w drugim mieście.
Mm.
Czy na przykład jutro nie będzie tego we Lwowie festiwalu, gdzie ja pochodzę.
Mm.
Więc jak coś robię i wiem, że mogę pomóc ludziom, którzy są teraz w dużej, dużej, dużej potrzebie, bo widzimy to wszyscy, to robię to.
Mm. No. Próbujemy robić.
Próbujemy, jak tylko możemy, tak, tak.
Mm. Bo to trudne jest, jak się nie jest w Polsce albo w Ukrainie, że się nie widzi to, co się dzieje, ale my tutaj w Szwecji próbujemy to, co możemy.
Mm. Dokładnie. Mm. No widzimy jedynie z tego, co widzimy w mediach, tak?
No właśnie, tak.
I co mówią nasi znajomi dookoła nas.
No. Mm. Bo jeszcze pani pomagała dwóch osób, co spotkałam 2 dni temu. Conny i Erik, co pojechali do...
O, to w ogóle historia nie z tej bajki.
<laughs>
Dokładnie. Jak widać, przyjaciół poznaje się w biedzie tak naprawdę.
Mm.
Niesamowici ludzie, też tutaj ze Szwecji mieszkają niedaleko, w Nyköpingu tak samo.
Mm. I to dlatego my się spotkaliśmy też.
Tak, dlatego my się tutaj spotkaliśmy.
<laughs>
Niesamowici chłopacy, bracia, którzy spontanicznie zrobili taką wielką akcję, zbiórkę.
Mm.
I ja myślę, że oni się nie spodziewali takiego odezwu, ale odzew z społeczeństwa szwedzkiego tutaj w tym naszym regionie był ogromny.
Mhm, mhm.
Zebrali masę, masę fajnych rzeczy, kupili masę też nowych rzeczy, pomogli, a oni pojechali daleko, prawie że do granicy, do Rzeszowa aż, bo oni chcieli tam jechać, chcieli jechać na sam dół, jak najbliżej granicy i jak najszybciej pomóc.
Mhm. Tak. Mhm. Mm.
I Pomogli, myślę, bardzo dużo, dlatego że tam przyjęli, tam przyjeżdżają bus za busem, przyjeżdżają dzieci z domu dziecka, więc pomoc była przyjęta.
Mm. Tak, wygląda na to. Mm.
W czym ja pomogłam im? W kontaktach.
No właśnie. No tak.
W kontaktach, bo łatwiej mi jest po prostu językowo ogarnąć takie sprawy, znaleźć, bo oni tak naprawdę zrobili zbiórkę, odzew był ogromny, ale nie wiedzieli, gdzie jechać, szukali, gdzie jechać.
Mm. Mhm. No właśnie. Mm. Mm.
I wtedy ja ich zobaczyłam, że oni zbierają, ja zbieram, oni zbierają, no to połączmy siły.
Mm. <laughs> No tak.
I właśnie Conny wtedy powiedział, że jeżeli bym mogła coś pomóc zorganizować, gdzie oni mają jechać.
Mm.
No i tak to się stało.
Ale w ogóle to, co pani teraz robi w Szwecji, to jest takie w ogóle fantastycznie, że nie tylko ja próbuję <laughs> pani pomagać to co mogę.
To było spontaniczne.
I teraz następny transport jedzie jutro.
Tak, to co tutaj mamy teraz, to jedzie jutro, jedzie do Szczecina, do Związku Ukraińców.
Mm. Tak.
Taki jest Związek Ukraińców w Szczecinie i to jest taka organizacja i tam jedzie ten towar.
Mhm.
I to nie tylko ode mnie, bo jest dużo dziewczyn ze Södertälje i z różnych innych okolic, którzy to zbierają i to organizują.
Mm. Mm.
No tak szukamy się jeden drugi przez socjalne media i poznajemy się.
No tak. No tak. <laughs> No właśnie.
Poznajemy się, bo dużo znajomości innych, nowych się zawiązuje z tego powodu.
<laughs> No. Bardzo nowych w tym tygodniu uważam.
Tak, o tak.
Ale co pani uważa o tym, <clears throat> to co Szwedzi tutaj robią i to, co widzimy, to jest prywatne rzeczy, co ludzie robią.
Niesamowity zryw ludzi.
Mm.
Naprawdę.
Mm.
Nigdy bym nie pomyślała, że taki odzew ogromny.
Ja też nie. Mm.
Tutaj będzie, oni jednak są daleko od tego wszystkiego. To my jesteśmy bardzo poturbowani, bo my jesteśmy takimi bratnimi duszami, no, z Ukrainą, Polacy, Ukraińcy.
Mm. Mm.
Ale Szwedzi, jestem pełna podziwu, naprawdę.
A ja jestem, ja nie wiem, czy można tak powiedzieć, ale bardzo zdziwiona, bo dużo ludzi w ogóle nie rozumie, to co się dzieje, a ja wiem, że w Polsce jak rozmawiałam z babcią i te wszystkie historie od wujków i tak dalej, no bo oni to wszystko widzieli, albo słyszeli, albo coś, bo to było tak blisko, a teraz Szwedzi w ogóle nie mają tego kontaktu, albo kiedyś mieli.
Tak. Dokładnie. I to jest właśnie wspaniałe, że jeszcze niedawno może nawet większość nie wiedziała, że <laughs> Ukraina istnieje.
Mm. Mm. <laughs> Ja no. Mm. Mm.
Teraz jest takie niesamowite.
No. No i wszyscy chcą pomóc.
Niesamowite. I wszyscy chcą pomagać.
To jest to, co w ogóle się tak dziwię, że wszyscy chcą pomóc.
Tak, wszędzie teraz widać, że są zorganizowane duże zbiórki.
Mm. Mm.
Szwedzi są też tacy, że Oni zbierają, pomagają pieniężnie, zawsze pomagali.
No.
To oni robią, to trzeba im przyznać na różnych organizacjach.
Mm. Mhm. Mm.
A teraz szczególnie są zjednoczeni i pomagają, gdzie tylko można.
Mm.
Widzimy masę takich cały czas.
Mm. No tak, cały czas. Mm. Mm. No. Chciałam pani też podziękować za te wszystkie godziny i w ogóle ta energia, co pani daje na to wszystko. I te wszystkie zbiórki i kontakty i tak dalej. Naprawdę.
Robimy, co możemy. Dzięki, Klara, ale ty nie musisz mi dziękować, ty robisz też bardzo dużo. Przecież ty byłaś przy wszystkich prawie transportach tutaj.
<laughs>
I pakujesz, pakujesz i pakujesz.
Mm.
Patrzcie, jakie mam mięśnie.
<laughs> Po tym tygodniu to tak. <laughs> Ale ja wiem, próbuję robić to, co mogę i jak mogę, to robię.
No to tak. To tak jak ja.
Mm.
Próbuję robić to, co mogę.
Mm.
Wtedy nie zawracam sobie głowy tak bardzo tym, co się wyprawia w moim kraju w tej chwili.
Mm. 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 No tak. No. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie.
To jest trudne do zrozumienia, niepojęte. Zastanawiam się, za co i dlaczego.
Mm. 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 Mm.
Naprawdę.
No, nie wiem, jak mamy to wszystko kończyć, ale naprawdę bohaterka jesteś.
Trzymajmy to. Och, nie mów tak.
No tak jest.
Jezu.
Naprawdę, naprawdę.
Bohaterowie. Do bohaterów jest dużo teraz.
Wiem. Ale jak nie znacie, to zobaczcie Switłanę na Facebooku. Tam dużo się dzieje, tam dużo informacji jest. To
O, dokładnie. Pomagajmy dalej.
pomagajmy dalej. Pa.